Po pierwsze, biorąc pod uwagę wysokość minionka, średnio jeden przecinek zero siedem metra, Gru ma cztery minionki wzrostu, co oznacza, że jest najwyższym człowiekiem o wysokości czterech dwudziestu ośmiu metra. Co więcej, jeśli ktokolwiek z was pamięta oryginalne Jak ukraść księżyc, wiecie, że jest tam scena, w której Wektor porywa te trzy dziewczyny i strzela serię heat-seeking pocisków w Gru, który następnie unika ich wszystkich. Zgodnie z prędkością przeciętnego pocisku balistycznego trzy tysiące kilometrów na godzinę i rozmiarowi pocisku o wielkości jego kostki u nogi, Gru może je dostrzegać i poruszać się z taką prędkością, że pociski poruszają się tylko piętnaście kilometrów na godzinę. Pół procenta ich pierwotnej prędkości. Po tym jak Gru uderza rekina i ten jest sparaliżowany, a jego kręgosłup prawdopodobnie rozbity, pragnę przypomnieć, że złamanie kręgosłupa wymagałoby siły większej niż trzy tysiące newtonów. Jest to równe uderzeniowi motocykla o wadze dwustu kilogramów, który rozbija się o ścianę z prędkością pięćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. I rest my case.